Ja Gipson siedemdziesiąt siedem. Dzisiaj nagrywamy z tych samochodów. Więc gazujemy, driftujemy, dużo driftu. I zostawcie pod tym odcinkiem pięć łapek w górę. I napiszcie w komentarzu, czy te samochody wam się podobają. Bo jak się podobają, to będzie więcej odcinków. Więc możecie. I oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu suba na tym kanale. Więc dzisiaj trochę opowiadania, trochę się dużo zmieniło. Trochę zaczął bardziej... No... Dobra. Jedziemy dalej, driftujemy. Jak najdalej. Fajnie się driftuje. Może wam niedługo pokażę mój sprzęt wędkarski. O. A tak zostawicie trzy, pięć łapek w górę też pod tym filmem, to pokażę wam wtedy mój sprzęt wędkarski. I co mam tam w ogóle. To może, że zdążę ryby nagrać, zobaczymy. Wtedy zobaczymy. Zobaczymy, czy jak daleko dojedziemy w ogóle. Zobaczymy. Ta gra jest... O nie! No nie! I nas pokonał. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie. No i nara. Albo nie. Jeszcze nie, bo myślałem, że będzie reklama. Ale nie ma reklamy. Więc gramy jeszcze raz. Dobra, dalej gramy. Jeszcze raz jedziemy. Jeszcze dalej. Jak najwięcej driftów. Kurde, aż źle. No nie, gdzie ja żem wjechał? Da się tu wjechać? Ty, nie, nie da się, ale szkoda. Ej, dobra, jedziemy w przeciwną stronę, jedziemy. Ciekawe, co się stanie. Jedziemy w przeciwną stronę. Zobaczymy, jak tam, czy w ogóle pojedziemy tam daleko. Gdzieś, Jezu, za dużo policjantów. To teraz zakręcamy. To teraz tutaj jedziemy, tylko gazu od razu, bo inaczej to on się nie da. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O nie, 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 za dużo ludzi. Trzeba wyjechać z tego tunelu. Trzeba wyjechać z tego tunelu jak najszybciej. No i już po nas. Wiedziałem. Dobra, jedziemy dalej. Jeszcze raz, szybko, od razu gazu dajemy. Od razu gazu, od razu. Bo inaczej się nie da. Tym samochodem się nie da jechać po prostu. Ten samochód jest tak dziwny, że się nie da nim jechać. Po prostu się nie da. Ło. No, rozwalmy się w ogóle tam, cokolwiek z tym zrobić. I tak ten samochód to jest słaby strasznie. Wieźmy samochód tam. Te.
No, dobra, jesteśmy rozwalani. Teraz możemy sobie nowy wziąć inny, może kupimy jakiś. Uuu, dobra, bierzemy. Dobra. I jedziemy z nowym samochodem. O, ten jedzie, tak, ten tu tak. Ten jedzie dobrze. To jest Tesla chyba. No nie patrzyłem. No to jest Tesla. Ale zasuwa, kurde. No, to będzie dobre. O, ta ładnie jedzie. Uuu, ale nas wywaliło. Co się dzieje? Co jest, jak ten policjant poleciał? Dobra, jedziemy naprzód. Co się dzieje z tym? Tu ja nic nie widzę. Jedź, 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 tam nie wiedź w nikt. O kurde, co się dzieje? Ty, ten samochód to jest dobry. Oj tak, ten jest dobry. Jak poleciał. O nie, <laughs> kolejny. Ale teraz to zajedziemy daleko. Normalnie, ten to jest... Aż mnie wywaliło. No nie, aż mi policja prawie złapała. Szybko jedź, no nie, nie, nie. Ty, on jest wytrzymały, dobry ten samochód. Chyba daleko zajedziemy. Zajedziemy daleko, będzie trochę dłuższy odcinek, więc... Dobra, jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O nie, o nie. Prawie, prawie, prawie. Prawie i nas by tamten zabił, ten mocny. Dobra, gazu teraz. Kurde, co się dzieje? Dika, gdzie tamten pojechał w ogóle? Dobra, jedziemy dalej, jedziemy. No nie, kolejny, następny. Dobra, jedziemy. Znowu jeszcze się podnosimy. Jeszcze raz. Pewnie nas zaraz wjedzie ten dyryn. Dobra, szybko driftujemy, to będziemy mieli więcej kasy. No i po nas. Dobra, więc dziękuję wam za oglądanie. No i nara.